Na większości trasy ułożono już podbudowę z betonu asfaltowego oraz warstwę wiążącą, a na wybranych fragmentach pojawiła się także warstwa ścieralna. Na mostach i wiadukcie wykonano podpory oraz konstrukcje nośne.
Łączymy dwa powiaty, lipski i radomski. Z pewnością to poprawi komfort i bezpieczeństwo podróżujących czy przemieszczających się między tymi powiatami. To jest bardzo duże zainteresowanie inwestorów w poszczególnych gminach, aby przy tej drodze stworzyć strefy gospodarcze.
Obecnie trwa przebudowa starego odcinka drogi wojewódzkiej numer siedemset czterdzieści siedem oraz budowa jezdni, zjazdów i modernizacja dróg poprzecznych. Powstaną dwa ronda, piętnaście przebudowanych skrzyżowań i czterdzieści dwa zbiorniki retencyjne, które poprawią gospodarkę wodną wzdłuż trasy.
Jest to największa inwestycja drogowa w województwie mazowieckim. I co najważniejsze, blisko dwieście sześćdziesiąt pięć milionów złotych pozyskaliśmy ze środków europejskich.
Koszt całej inwestycji to trzysta jedenaście milionów złotych, z czego dwieście sześćdziesiąt cztery miliony złotych to środki unijne, a czterdzieści siedem milionów złotych budżet Mazowsza. Na grunty i dokumentację przeznaczono trzydzieści cztery miliony złotych. Finał prac zaplanowano na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok.